Zaczynamy, leć.
Blix teraz pracuje, mamy włączone zasilanie Blixa i mamy włączone trzy fazy, które kompensujemy. Na pierwszej fazie odpowiadającej temu S-owi mamy teraz natężenie szesnaście, jedenaście cosinus phi. Na drugiej fazie trzynaście, dwadzieścia jeden cosinus phi, prawie idealny. I na trzeciej fazie dwadzieścia cosinus phi w granicach jedynki. Wyłączenie pierwszej fazy powoduje, że na niej prąd wzrósł do prawie dwudziestu. Cosinus phi jest w tym momencie nieaktualny. Przekompensowanie. Blix jest wyłączony. Pierwsza faza Blixa jest wyłączona. Włączamy go z powrotem. Cosinus phi bardzo piękny i natężenie prądu bardzo zmienne, ponieważ dużo urządzeń pracuje teraz, jak słychać. Na drugiej fazie mamy teraz dwanaście amper, cosinus phi jeden. Wyłączamy. Zrobiło się natychmiast dwadzieścia cztery ampery, czyli dwa razy więcej. Cosinus phi zero zero siedem. Włączamy z powrotem. Z dwudziestu czterech spadło do dwunastu. I cosinus phi idealny. Na trzeciej fazie to samo, dwadzieścia amper. Wyłączamy trzecią fazę. Natychmiast skoczyło do dwudziestu trzech. Przekompensowanie. Włączamy z powrotem. Zrobiło się dwadzieścia amper, cosinus phi na bardzo przyzwoitym poziomie.